Mieszkasz w UK, ciężko pracujesz, masz ochotę wyrwać się na weekend, ale nie wiesz gdzie. Może lubisz chodzić po górach, albo wolisz popływać po jeziorze. A może po prostu masz ochotę wychillować w domku nad wodą, rozpalić grilla, otworzyć piwko i spędzić czas z rodziną i przyjaciółmi. A jeśli chcesz mieć to wszystko naraz w jednym miejscu, to jest takie miejsce w Lake District, gdzie masz domek nad jeziorem, możliwość popływania, a wszystko to otoczone pięknymi górami. Cześć, tu Emilia i Maciej, czyli Bogaci Menele, i w tym odcinku zabierzemy Was do Waterside House Campsite nad jeziorem Ullswater w Lake District. Zanim pokażemy Wam, jak łatwo i tanio wynająć camping w UK, najpierw pada szybkie intro.
Statkiem w piękny rejs. Tu, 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 tu.
<laughs> Krzysztof Krawczyk tam zapierdala. <laughs> Żeby zabukować sobie camping albo pitcha, czyli takie miejsce pod namiot albo pod kampera w Waterside House, wystarczy na mapach Google znaleźć Waterside House koło Penrith nad jeziorem Ullswater. Jak klikniemy, to po lewej stronie mamy tutaj opcjonalne strony. Może klikniemy sobie na pierwszą, lepszą. I mamy tutaj accommodation, czyli pody, takie jak my mieliśmy, można wynająć, albo tipi, te namioty z podłogą, z łóżkiem i jakieś tam koce, poduszki, coś tam jest. Oczywiście prąd do tego jest. Można sobie też wynająć camping, jeżeli tu klikniemy na camping. Search. I tutaj mamy standardowego pitcha z elektryką, czyli z podłączeniem do prądu i wodą. A możemy sobie kampera postawić, przyczepę, namiot, co tam chcemy. Albo grass pitch bez elektryki, czyli miejsce pod namiot na trawie. My sobie wybraliśmy accommodation. No i tego camping pod. Pod to są te drewniane takie małe domki. Book now.
Book now, tutaj się podaje. To jest cena za dwie noce, bo to jest minimum. A za jedną noc 70 funtów wychodzi. Można dodatkowy pojazd. Jeden samochód jest w cenie i miejsce parkingowe jest koło domku. Continue. No i tu wpisujemy dane, płacimy i już. No to śmigamy się pakować i lecimy. Bierzemy materac, podkład, żeby było mięciutko, kilka poduszek, przerwa na obiad, krzesełka miniaturowe, miniaturowy stoliczek, trochę prądu. Trzeba pamiętać, żeby sprawdzić, co jest na kempingu w domku, bo nie w każdym jest łóżko, dlatego my bierzemy materac. Za to był zajebiście tani, 70 funtów za noc. Rozważyliśmy wzięcie kołder, ale mi się nie chciało poszewek zakładać, więc bierzemy nasze miniaturowe sprawdzone śpiworki. Emilka chilluje, a ja przygotowuję trochę rzeczy, które zabieramy ze sobą na kemping. Toster. Warto wziąć czajnik, bambusowe talerze, silikonowe kubki. Po złożeniu wygląda tak, bardzo kompaktowe. To samo z miską, rozłożona, złożona, może służyć jako deska do krojenia. Nóż, łyżko, widelce, dwa znicze do romantycznej kolacji, silikonowe bidony na wodę, ultralekkie, trochę kawy plus mieszadełko, jakieś kubki, suplementy diety, parę przydatnych gadżetów i to wszystko. Jakieś ręczniki. No i na wieczór Rummikub. Warto zawsze jakąś grę wziąć. No i najważniejszy temat wyjazdu, paddleboard, deska dmuchana z pompką i wiosłem. No bo tam po to jedziemy do Lake District, żeby popływać na desce, oprócz łażenia po górkach. A ten drobiazgów jeszcze maty termiczne pod materac warto wziąć. Pianka termiczna do pływania.
A twoje buty też brać?
No dosyć zimna woda będzie. A weź moje. No i buty jeszcze wodne, bo dna jezior w Lake District mogą być kamieniste. No i skoro o tym paddleboardzie mówimy i pływaniu, to najważniejsze, że trzeba buoyancy jacket założyć, czyli kamizelkę.
Która może ci uratować życie.
Fancy.
Dobra, czas pakować Hondzie na wyjazd. Jutro rano wcześniej ruszamy. Pamiętajcie, najważniejsza rzecz w wyjeździe na kemping. Najważniejsza, priorytetowa. Toster zawsze idzie pod siedzenie. To jest jego miejsce. Wszystko inne możecie zapomnieć, ale toster pod siedzenie. Dobra, no teraz się zmieścił na siedzenie. Paddleboard tutaj za siedzenie. Tam jeszcze kupa miejsca. A jeszcze cały bagażnik został do wypchania. Wpadliśmy do Penrith na śniadanie i jakieś małe zakupy. Penrith, serce Cumbrii, jak się reklamują. Zajechaliśmy do Pooley Bridge, bo domek mamy od 15 dopiero. Jest fajny parking, aczkolwiek mały, przy rzeczce, która wpada do jeziora, a raczej chyba wypływa. Płytka rzeka, dzieciaki się kąpią. Wpadliśmy do Fajans Shopu jak zwykle. Kupić jakieś przypinki, naklejki, naszywki. O, akurat są naszywki z górami, na które chcemy wejść. Tutaj można sobie dechy wynająć i kombinezony, jak ktoś nie ma swojego. Podstawowe przeszkolenie.
O, to my takiego poda mamy.
Taki piękny. To jest miejsce parkingowe przy tym.
O, miejsce parkingowe jest. O, fire pita mamy. No i pięknie. Z takim widoczkiem sobie tutaj poda wzięliśmy. Tylko musimy tutaj przejechać samochodem. Na razie to przyszliśmy tam z wiochy. Na piechotę sobie tak się przejść. O, dopiero od 15 można się tu zalogować. Dobra, przyjechaliśmy na campsite. Honda zaparkowana. Najpierw trzeba się było tam zalogować. Odebraliśmy kluczyk i jedziemy do naszego poda. Facilities, czyli wszystkie udogodnienia na kempingu, są tutaj za darmo, jak prysznice, toalety. Trzeba zwrócić na to uwagę, bo na niektórych kempingach są płatne.
Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll
Dostaliśmy mapkę. Honda zaparkowana.
Nie ma przykrywki, weź sobie zajeb przykrywkę.
Chodzik. <laughs> To będzie na filmie. <laughs> Musimy ukraść przykrywkę do fire pita. O, jak fajnie. No i to jest podzik. Jeszcze nowością pachnie.
Pachnie jeszcze drewnem. Jest lusterko gaśnika, ale super.
Jeszcze
Pięknie.
Dobra. No i właśnie nie ma tego, nie ma łóżka. A, bo to okno było otwarte, się wietrzyło, dlatego tyle much jest.
No właśnie, ciężko dzisiaj
Musimy gazetę kupić do polowania na muchy.
Ubijać to, ale super. No i widok.
Dobra, trzeba się wypakować. O, i już tutaj legowisko urządzone. Więc legowisko urządzone.
Nawet chłodne jest lekko.
O, najpierw Punk IPA. Należy nam się trochę zakupów. Warto wziąć przedłużacz. Do gniazdka dosyć daleko. Sprzęt fotograficzny, ciuchy, buty do hikingu. No i tak sobie będziemy tutaj mieszkać przez 3 dni.
Piwko dopijemy, jakieś pływanko tutaj.
Up here, we're free, bound only by frozen memories.
To tylko tak wygląda, że to takie proste, ale napompowanie <laughs> deski to nie jest jednoosobowa robota.
All these broken dreams tonight.
Zamkniesz mi to?
Oh, we'll fly away, away, away. Yeah, we'll fly.
I will fly.
Kiedy myślicie, że przez ostatnie pół godziny dobrze się bawiłam? To walczyłam o życie, bo nie mogłam wrócić do brzegu.
Kaczki odpłynęły, to sami musimy sobie trochę porzucać kaczki.
Tam są kamienie dla ciebie.
No dobra. Bez. Musisz podkręcić. <laughs> Ten był najlepszy.
Teraz ty.
Teraz ja.
To kto komu jakie kamienie nabrał.
3, 3, jeszcze raz. 5, 6,
Bo ja ci kamienie od serca nabrałam takich.
5. A wieczorkiem jakiś zachód słońca, jakiś film, pełen relaks, który został zmącony wizytą tajemniczych gości. Kto to był?
Jeszcze zapuka.
Wszystkie pukają po więcej. W Tajlandii nam małpy pukały w szybę, a tutaj kaczki.
Jak zapuka jeszcze raz, to jej dam, tak się uczy.
Zapraszamy <laughs> rano na owsiankę. Przyszły właśnie nasze kaczuszki. Już inne rodziny były nakarmione. Trzeba jeszcze tym paluchem zakręcić. 2 razy w prawo, 3 razy w lewo.
Za dużo zrobiłeś już, teraz musisz odmieszać.
Następnego dnia trochę deszczowo, dzisiaj nie będzie pływane. Mocno pada, mocno wieje. Teraz akurat się chwilkę tak uspokoiło, lekko mrzy. Jak będziecie wybierać domki, to najlepsze są numer 8 i numer 7, który my mamy. Są po prostu większe, one mają inny kształt i są większe i mają jako jedyne, no może jeszcze szóstka, widok na jezioro.
Natomiast pozostałe 5 mają widok na te namioty tipi. Zaraz może pokażę, jak wygląda w środku. Do każdego domku są krzesła i stoliczek. Tutaj, tutaj. Akurat nikogo nie ma, więc możemy. Są nieznacznie mniejsze, ale ten jest tak fajnie obstawiony, że jak na środku się materac postawi, to jest widok akurat prosto z łóżka na górkę i wodę. No właśnie tak. A z boku można sobie deskę zmieścić, jak ktoś pływa.
Albo więcej ludzi.
O i tutaj cały ten bajzel można sobie ogarnąć. Jeszcze jedną fajną rzecz, którą warto zabrać ze sobą, to buty wodne, nawet jak nie pływacie. Jest tu trochę kamieni, ale można sobie spokojnie zejść tutaj nad wodę. O, tutaj zejście, krzesełko, stoliczek, o, i można sobie tutaj przykoczować. O, takie zaciszne jakieś miejsce przed domkiem.
Tu namiot na pierdoły do wrzucenia, a spać w samochodzie.
No, prąd jest. O, zejście do wody.
No, każdy ma stolik na zewnątrz.
Mhm.
Wczoraj była słoneczna niedziela, miliardy ludzi, a dzisiaj jest deszczowy poniedziałek i tylko tutaj sobie lokalnie z pieskami chodzą. A trochę samochodów jest. O, właśnie idziemy do jakiejś knajpki coś zjeść. O, Pooley Bridge Inn kompletnie pusto, a wczoraj tu było full. Nie można było stolika znaleźć wolnego. Ludzie czekali w kolejkach, żeby się dostać do pubów. Można zamówić przy barze, a jeżeli chcemy siedzieć na zewnątrz sobie, w pięknym takim ryneczku, to wystarczy sobie zeskanować aplikację, zamówić sobie z aplikacji. Ceny są takie jak w takich miejscach posh bywa, czyli od tam kilkunastu do 20 do 30 funtów za posiłek. No, jak będziecie browarkę zamawiać, to pinta piątkę kosztuje od piątki więcej.
4 funty, 40 funtów.
40 funtów na dwie osoby, jakiś tam burgerek, jakiś veggie i dwa piwka.
Także polecamy wziąć swoje żarcie.
Jak chcecie sobie tam posh, no to oczywiście jasne, ale jak chcecie sobie jakieś tam tanim kosztem, no to lepiej swoje żarcie zabrać. Ceny może i niezłe, ale
Żarcie też przyglądam.
samo żarcie <laughs> też godne. Pooley Bridge Inn, alternatywą jest Crow Inn z tymi wszystkimi barami tam po drugiej stronie tych budynków nad samą rzeczką.
Ale najtaniej zrobić zakupy w Aldi i zrobić sobie grilla samemu.
O. Od rana ulewa była, a późnym popołudniem wyszło słońce. Czyli jak to mieszkając w Wielkiej Brytanii się mówi, nigdy nie wiesz, jaka będzie pogoda, nie? Weź kurtkę przeciwdeszczową, to jeszcze weź okulary przeciwsłoneczne.
Why do I get Myself? Why do I get myself caught up in these lonely nights? Oh, why? Why do I get myself? Why do I get myself caught up in these lonely nights?